Hello, witam serdecznie. Dzisiaj przeprowadzimy recenzję kanału Zapytaj Beczkę. O, tak się składa, że Beczka jest obok mnie. Mam okazję zadać pytanie. Beczko, dlaczego jesteś taka chujowa? Beczka nie odpowiada. Beczko, ale jak ty wyglądasz? Jakaś wyblakła, zmarnowana. No ja nie wiem. Nie odpowiada. Beczko, a może ktoś w tobie kisi ogóra? Pusto. To ja nie wiem. O co ci w ogóle ludzie pytają Beczkę?
Witam w Plon TV.
Witam Was w Plon TV.
W Plon TV.
Plon TV.
Bo kurwa powiedział.
No.
Za drugim razem.
Zbyszek, powiedz plon kiwi.
To witam Was w Plon TV.
Jedynym programie, który nie jest kserowany znikąd indziej. Mamy problemy z odmianą, jako że jesteśmy zwykłymi rolasami.
Ja nie jestem.
Witają Was
Koza.
Zbigniew.
i Grzenio. Pewnie nie wiecie, czego się spodziewać. My w sumie też nie, bo jest to pierwszy odcinek, który jest totalnie improwizowany. Natomiast mam nadzieję, że przyciągniemy rzeszę ludzi i powiemy, jak jest. Trochę jak Kolonko.
Trochę tak, jesteśmy kserem kolonki.
No nie no, Kolonko nie ma takiego fajnego
Kolonko ma telewizory z tyłu.
i mu nie mrygają.
Nie mrygają.
Pyk.
Ale po prostu nie będą mrygać, bo są bardzo dobre.
Trzeba podrzucić jakiś mocno ambitny temat.
Poczekaj, chyba dostałem SMS-a.
O, masz.
Ruskie.
Przyjechali?
Nie, temat.
A.
Oczywiście bardzo dobra jest propozycja, że Ukraina na nas nie napadnie.
Ukraina ma na nas...
Bo my jesteśmy lepsi od Ukrainy.
Od Ukrainy.
Dobrze, zacznijmy, skończmy ten temat. Czy Ukraina na nas napadnie?
W ogóle nie napadnie, tylko po prostu będą się boić Nas, Polaków!
Dobrze, Grzegorz? Grzegorz?
Ja myślę, iż nie wiem, pan ekspert mnie zaskoczył totalnie tą swoją dywagacją. Kto by podejrzewał Ukrainę, że Ukraina może dokonać agresji w stronę Polski?
Ukraina nie dokona agresji, koniec tematu Ukrainy napadającej na Polskę. Sowiety przyszli, znaczy przyjdą. Czy przyjdą?
W ogóle nie przyjdą, bo w ogóle nie będą mogli przyjść, bo dlatego, że nie są zdolni przyjść do nas.
Panie ekspercie, ja bym polemizował z panem, jednakoż wszystkie znaki na ziemi i na niebie wskazują, że jednak Sowiety przyjść mogą. Co wtedy, panie Zbyszku?
Nie, to po prostu takich znaków nie ma i Sowieci nie przyjdą, bo po prostu będą się bali naszych Polaków.
Panie Zbyszku, ale nie wiem, czy ogląda pan... Panie Zbyszku, ja nie wiem, czy ogląda pan przekazy, wiadomości z całego świata.
Tylko 12 i 14 oglądam.
Ale to tak, ale to my lepsi jesteśmy, jak oni są.
Ja myślę, panie...
Bo przeważnie mówiąc o tym, że dlaczego Polska wygrała z tymi pieprzonymi Niemcami?
Dobrze, panie Zbigniewie, ja myślę, że zwycięstwo moralne tutaj nie ma żadnego znaczenia, abstrahując od tego, że Polska niejako, znaczy miała zwyciężyć z Niemcami. Kiedy, nie wiem, pod Grunwaldem pan Zbigniew tutaj cofnął się 5 wieków. Panie Zbyszku, oni mają więcej czołgów. Mają!
Nie mają, ale nie takie
Tak!
Panie Zbyszku, to jest...
jak my mamy takie czołgi, które z jednego postrzału to wychodzą dwa zlikwidowane.
Podziwiamy, panie Zbigniewie, podziwiamy pana jako eksperta w tej dziedzinie, jednak myślę, że pański optymizm wybiega za daleko.
Oczywiście. Tak?
Rozegrajmy tutaj czarny scenariusz.
Mhm.
Co będzie, jeśli będzie?
No, będzie raczej nie za wesoło, nie za dobrze. Oprócz naszej armii zawodowej Polska nie bardzo ma się jak bronić. Cywile nie mają dostępu do broni, nie mają też tej broni. Jeśli mieliby mieć broń, to od wojska czy z jakichś składów mieliby zdobyć, to nie potrafią się nie obsługiwać.
No przecież to prosta sprawa. Wyciągasz, przeładowujesz i strzelasz.
No nie bardzo, znaczy strzelać może strzelasz, ale czy trafiasz?
Abstrahując od tego, czy Polacy mieliby się bronić kamieniami, czy bronią palną, ja bym zadał tutaj kluczowe pytanie, kto miałby się bronić?
No na pewno nie Jaok, który ostatnio mówił, że będzie pierwszy do ucieczki.
Ja tak powiedział?
Jaok tak powiedział, strasznie się kłóciliśmy z nim.
To świnia.
Dawaj. Panie, co pan zrobisz, jak ruskie przyjdą?
Chyba wezmę pałę.
Jaką pałę?
Drewnianą.
I co?
No i będę ich walił, no co mam zrobić?
Ale to wszystko?
Później się zobaczę.
A jest pan rolnikiem?
Tak.
Z dziada pradziada.
Tak.
Prawdziwym rolnikiem.
Tak.
I mówi pan ta cały czas.
No a co mam powiedzieć, jak jestem rolnikiem?
Jest mi wstyd. Jest mi naprawdę wstyd, mimo że jestem dumny, kocham Warszawę, ale jest mi wstyd za warszawską młodzież. Młodzież, która nie wie, co to jest młodość, co to jest zabawa, co to jest takie latanie po łące, budując bazę i rzucając się kamieniami, ponieważ bycie dzieciakiem w dzisiejszych czasach oznacza upojenie się alkoholem do nieprzytomności, obsranie się, obrzyganie i wtedy jest się fajnym. I nie zgadzam się z tym absolutnie, zupełnie jestem już strasznie stary, a chłopcy chodząc w rurkach, no generalnie
No dobra, ale nie można generalizować.
można, trzeba.
No ale co chcesz powiedzieć, że 40% jest niezdolnych do jakichkolwiek czynów agresji w stosunku do najeźdźcy?
Każdy chłopak tylko... No jeśli jest większy od nich, to tak, jeśli nie jest dziewczyną.
Ty, a to się ciebie zapytam, jako że widzę, że jesteś ekspertem, mieszkasz w Warszawie.
Tak. Trochę jestem.
No, powiedz mi, o co chodzi z tymi kubkami?
Jakie kubki?
Takie od kawy.
A, ale to już nie.
Bo ja byłem...
To do was teraz moda na kubki przyszła?
Nie, no ja z rok temu byłem w Warszawie. I widziałem dużo...
No, to teraz, ale to już nie.
Dobre.
A, czy ja wiem, czy dobre. Znaczy śmieszne trochę. Zbigniew, co przed chwilą widzieliśmy?
A widzieliśmy, jak po prostu zagramy i będzie wszystko elegancja jak Anglia.
Nie, ale...
Powiedz, zostaw tą dupę, bo jest paskudna jak nie wiem.
I śmierdzi.
Kurwa, twoja nie lepsza.
I śmierdzi jak nieszczęście.
No teraz to już to tak.
Weź idź sobie umyj i dopiero popsiukaj.
Eleganckim zapachem.
Pyk! Ale mam wrażenie, że trochę odeszliśmy od tematu.
Troszkę.
Kolega Piotr trochę przegiął. No, jaki to poważny program się robi.
Zbigniew sprzedaje dzieciom narkotyki.
Zbigniew, narkotyki dzieciom sprzedajesz?
Ja w ogóle nie sprzedaję, bo w ogóle nie chcę handlować narkotykami.
Daje za darmo. Ale muszę, żeby utrzymać siebie i swoją rodzinę.
Nie w ogóle, bo ja nie mam rodziny, tylko jestem sam.
Nie mów, że jesteś sam.
I po prostu jestem taki, że po prostu narkotykami nie handluję, tylko po prostu nie biorę, tylko po prostu nie handluję i w ogóle nie biorę.
Nie jest sam, ma rodzinę. Tylko je bierę.
To nie mój znajomy jest, bo dzisiaj go popędziłem. Dlaczego ja bawiłem się z Niunią, a on zaglądał jak wściekły. Jak on mnie zobaczył, że ja tu jestem, to on nie przyszedł, bo dlatego, że ja byłem, to on by w łeb dostał, bo by chciał od Grzesia pieniądze. A ja tego nie chcę, bo jak on nie pracuje, to niech się odpieprzy z całej formy. I po prostu niech pieniędzy za darmo nie bierze. I to taka powinna być elegancka sprawa.
To był plon. Dziękujemy, zapraszamy za 2 tygodnie.
Będzie jeszcze chujowiej.
Proszę bardzo, za 2 tygodnie to będę i elegancja Francja będzie i po prostu jedno powiem Perkoszowi, że niech się odpierdzieli, żeby za darmo brał pieniędzory.